Siema, siema, witam. Chciałem Państwa zaprosić na najbliższą sobotę. Jest to piętnastego listopada. Tutaj na stream. I chciałem zapoczątkować serię Maraton Gier Blizzarda. Co to będzie za seria? Będziemy grali na streamie w parę gier na raz. Na przykład w sobotę będę chciał najpierw zagrać w Diablo, później Heroes of the Storm, na samym końcu w StarCraft dwa. Stream zacznie się o godzinie dwudziestej pierwszej i przykładowo tak. Od godziny dwudziestej pierwszej do dwudziestej trzeciej Diablo. Od dwudziestej trzeciej do pierwszej w nocy Heroes of the Storm. Od pierwszej w nocy do trzeciej StarCraft. Po prostu w danym czasie będzie pokazywana inna gra. Jeżeli podoba Wam się ten pomysł, piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w takich seriach. I tak samo piszcie swoje pomysły. Jeżeli Wam się podobał film i pomysł, to zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam na stream, zapraszam do lajkowania fanpage'a.